Witam w kolejnym odcinku z gry The Settlers cztery. Kontynuujemy kampanię Mroczne Plemię. Gramy, jak widać, Rzymianami, produkujemy armię. Cała gospodarka jest, wydaje mi się, optymalnie zbudowana. E, mamy w miarę sporo ludności. E, byśmy jeszcze dosztukowali jakieś kwatery. Mm, oczywiście to nie jest to. Są jeszcze jakieś zielone, czy nie ma? Dobra, to pora stawiać na innym terenie. I tak, mamy osiem łopat. Będą potrzebni ogrodnicy. Zróbmy zwiad, zobaczmy. No tu już jest mroczne plemię. Potrzeba ogrodników. Pytanie, czy ja powinienem wchodzić, czy powinienem to rozkopywać. Dobra, znajdź mi wszystkich, wszystkich ogrodników. Dobra, puścimy ich. Kamieniarz nie ma kamieni. Czyli to jest, ten kamień jest poza naszym osiedlem, jak to tam gra nazywa. Złapałbym jakiegoś niżej levelowego żołnierza i wpuścił w te, ten mroczny teren. Zobaczymy, co tu się kryje. Czy tu się da przejść do tych Majów?
Ktoś nas zaatakuje. Okej, wygląda na to, że da się tędy przejść. W porządku. Dobra, przekopują się. Dobra, zróbmy, zróbmy żołnierzy. Dobra, są posiadłości. Ogrodnicy przekopuję. Nie wiem, czy to jest potrzebne do czegoś. Dobra, płatnerzy. Możemy stawić więcej. Nie wiem, czy to będzie potrzebne, czy nie. Armię mamy dość, nazwałbym to konkretną. Dobra, przejdźmy na drugą stronę. Czy mamy manę? Mamy piętnaście many. Eee, by się przydało znaleźć przejście gdzieś do tych Majów. Tu się zaczyna taki teren już ee, kopalniany. Dobra, tu są Majowie. Ludności zdecydowanie wystarczająco. Ech, bym chciał, żeby oni w miarę doszli i z tyłu, zanim zaczniemy się tłuc.
piętnaście many, za piętnaście many, bardziej siedemnaście. Okej, pojawiają się. Mamy też medyków. Medycy jest całkiem silna jednostka. Przejęliśmy wieżę. Chciałbym przejąć też drugą. W międzyczasie tu się produkują samych kapitanów. No dobra, kapitanów to już mamy, mamy dużą ilość. Więc proszę mi tego nie robić aż tak dużo. Yy, można by rzucić ten czar ochronny. Oni też rzucają czarami. Czy cztery tylko jednostki bijące, mamy w zasadzie pięć. Spróbujmy tu mm, na południe, niestety jak zawsze tam gdzie się muszą zagrować pod wieży. Spróbujmy to wygrać w jakiś sposób. A jak nie wygrać, to wybronić. No, a ci poszli na ostro. Dobra, może coś tutaj zawalczą. Może uda im się jakoś wieżę przejąć. Prawie sami łucznicy. Być może jest to do wygrania w tym momencie.
Mhm. Brak kamienia. Żeby bardzo nie przedłużać. Mhm. Udało się wieżę przejąć. To prawie się udało. Ale zdecydowanie potrzebujemy trochę więcej żołnierzy. Sami medycy. Dwóch, dwóch, trzech, czterech. Może jeszcze jedno by się udało. Czy tu są jacyś medycy? Też medyków nie ma. Dobra, na dwóch to może przyjmiemy wieżę. Hmm. Płatnerz niech robi głównie miecze. Próbujmy walczyć dalej. Tam jest duża wieża, tu też jest duża wieża. Wieży nie jestem w stanie przejąć jeszcze. Praktycznie jest to ograne. Praktycznie, teoretycznie też. Sami łucznicy. Dobra, ci czy ci sobie jeszcze poradzą? Jak najbardziej. Ale dwóch to już sobie nie poradzi na pewno.
Około dwóch wież jeszcze mają. Przyspieszymy czas, bo to nie ma co czekać. Dobra, armia już idzie. Eee, rzućmy, nie, nie rzucimy. Dar od Boga, nie mamy many. Słabo działają te winiarnie. Nadal. A mam ich sporo, tylko oni nie działają. Czemu? Coś im się ten teren tu nie podobał. Czym on się różni, to nie wiem. Dla mnie jest dokładnie ten sam. Dobra. Walczymy. A wy odbijecie to na górze w międzyczasie tak zwanym. Pierwsza misja też Majowie nie są za potężni. Myślałem, że coś będzie z tym mrocznym plemieniem, po prostu był tylko teren. Dobra, szukamy dalej wieży. Jest wieża. Te sobie usuniemy. Okej, lecimy dalej. Nie ma wieży. Jest. Tak wyglądało, jakby mogło być. Taką armią nie, taką armią nic nie zdziałamy. Taką zdziałamy jak najbardziej. Klikniemy do ataku.
Terenu też miał sporo. Dobra, mała wieża. Posiłki idą. Okej. No praktycznie no to jest siła jednostek trzeciego poziomu. No. Taka różnica w sile. Nie jest przewaga trzykrotna, moim zdaniem większa. Okej, jeszcze tu jedna będzie wieża, jedna, jedna będzie jeszcze tutaj. Ci już idą ją atakować. Tu jeszcze ma świątynię dużą. Jeszcze ma. Jeszcze jedną. Bot zawsze nastawia tych wież dużo. Po prostu ich nie usuwa w ogóle. Okej, ci mogą atakować w takim razie. Dobra, rozumiem, że tu już nic nie ma, więc została ta wieża na tym cyplu. Ej, sprawa załatwiona. Nie czekamy, atakujemy. Nawet są tu dwie wieże, bo jest duża i mała w takim razie. Hmm.
Okej, jeszcze jedna mała na dole. I już idę na górę, przytankują. Jak coś, to ta armia też idzie. Jeszcze ma. Kurczę, strasznie dużo nastawiał. Podzielmy tą armię. Ekspansję zrobił niezłą, buduje jeszcze drwala. Dobra, zrobimy w taki sposób. Teraz to już chyba będą ostatnie wieże. Nie wierzę, żeby jeszcze stawiał gdzieś. Ale miał trudniejszy teren tutaj, chociaż dużo miał miejsca też na rozwój, bardzo dużo. Dobra, no prawdopodobnie jest to ostatnia wieża. Misja pierwsza będzie za nami. Dokładnie. Także dziękuję wam za obejrzenie. To była pierwsza misja kampanii Mroczne Plemię. Możemy sobie jeszcze obejrzeć ten teren. Zresztą nic tu nie było oprócz tego terenu przeciwnika, więc tych ogrodników trochę wyprzedziłem. Wyprzedziłem treść co do treści kampanii. Wszedłem za daleko. Miałem po prostu podbić Majów. Dobra, dziękuję za oglądanie. Jeśli podobają wam się Settlersy, proszę dajcie lajka w górę, komentarz, suba, będę bardzo wdzięczny. Widzimy się za chwilę w drugiej misji. Także do zobaczenia.